Dzisiaj chciałam Wam pokazać mieszkanie z osiedla Klasyków. Nie ukrywam, kolejne nasze ulubione osiedle, Dom Development. Wybrałam mieszkanie o powierzchni 42 metry i jest to mieszkanie powtarzalne. Jest kilka ich na tym osiedlu i wielokrotnie wpływało do nas pytania o poradę, jak je zaaranżować. Jest o dosyć typowym układzie, dlatego postanowiłam na podstawie tego mieszkania poradzić Wam, co robić z takim układem wnętrza. Przede wszystkim jest w kwadracie. Bardzo wygodny układ. To jest wejście do przedpokoju. Tu mamy łazienkę, sypialnię oraz część dzienną, salon z aneksem kuchennym. To jest szafa w przedpokoju. I teraz, jeśli pamiętacie, co mówiłam na początku, nasze ściany działowe, zaznaczone na pomarańczowo, są to ściany, którymi możemy manipulować w mieszkaniu. Pamiętając o instalacji. W tym wypadku akurat mamy tutaj pion łazienkowy, to jest wszystko kuchnia oraz tutaj mamy skrzynkę elektryczną. Ja postaram się ją zostawić, żeby nie przysparzyć tutaj dodatkowych później instalacyjnych remontów w mieszkaniu, aczkolwiek ją jesteśmy w stanie przenieść. Wiąże się to z przearanżowaniem instalacji elektrycznej w mieszkaniu, jest jednak możliwe. Ja ją zostawię, żeby nie zmieniać wszystkiego. Że przede wszystkim pokażę Wam, jak z aneksu kuchennego zrobić, powiedzmy, oddzielną kuchnię. Czyli jak poprzednio zaczynamy od odrysowania konturów mieszkania. Czyli to jest nasz obrys. Staram się w miarę prosto rysować, ale nie jest prosto. <laughs> Ok, tutaj mamy te nasze instalacje, piony kuchenne. Czasami jest ich dosyć dużo. Sporo miejsca zajmują, ale tym się nie przejmujmy. To jest nasza łazienka. Kuchnia w zasadzie to jest, tu są różne piony. Przede wszystkim jest tu wentylacja, stąd tak dużo jest tych podłączeń. Każda kuchnia musi mieć swoją, czasami są łączone co drugie piętro. Dobrze. Jeśli chodzi o to mieszkanie, to połowę jego zostawiam nienaruszoną. Czyli ścianę sypialni i łazienki zostawiam, jak jest w wersji oryginalnej. Nie ma co przekombinować. W sypialni mamy bardzo wygodną wnękę na szafę. Niech zostanie. Łazienka też jest akurat tutaj w tym układzie. Nie zmienimy jej.
To jest wspomniana nasza skrzynka elektryczna. Ona sobie stoi w tym miejscu, jest zamurowana w ścianie i ją postaramy się zostawić. Tak jak mówiłam, wnęka na szafę w sypialni, miejsce na łóżko. Tu akurat mamy duże okno i z tego, co mi wymiary mówią, jest miejsce jeszcze na komodę, toaletkę, coś, co możemy postawić w sypialni, ale ten w zasadzie układ nam zostaje niezmieniony. Natomiast tutaj, przede wszystkim jeżeli w takim układzie zdecydujemy się otwierać salon na przedpokój, bardzo często proponujemy wyburzyć te fragmenty ścian, w których są osadzone drzwi. Jeżeli one i tak będą otwarte, wyburzmy je, dzięki temu rogi z wnętrza będą o wiele ładniej wykończone. Pozbędziemy się nadproża, które nam otworzy przedpokój od razu na salon. Będziemy z każdej strony widzieli sufit bez podziału, czyli optycznie nam powiększy to przestrzeń. Więc to, jakkolwiek byśmy tego nie zmieniali, to naprawdę zawsze warto zrobić, jeśli salon ma być otwarty. Teraz w tym miejscu jest zaplanowana duża szafa wnękowa dostępna od strony przedpokoju. Teraz w zależności od tego, jak byśmy chcieli zaaranżować kuchnię, możemy sobie troszkę tutaj poprzestawiać. Na przykład powierzchnię szafy możemy podzielić na wnękę, na lodówkę dostępną ze strony kuchni. Pozostała część to będzie szafa dostępna w przedpokoju, szafa ubraniowa. Dzięki temu, jeżeli kuchnię zamkniemy sobie we wnęce, to jest nasz ciąg kuchenny i to jest blat roboczy, który już będzie nienaruszony wysoką zabudową. Inny pomysł może być taki, że kuchnia będzie sięgała do samego końca, zamknięta tutaj ścianą. I tu możemy postawić szafę, robiąc przejście do kuchni bezpośrednio z przedpokoju. To też jest wygodne, żeby nie wchodzić przez salon do aneksu kuchennego. Bardzo fajny układ. Możemy również rozdzielić gdzieś tą szafę, zrobić płytszą od strony przedpokoju. Tutaj płytsze szafki od strony kuchni lub wyciągnąć tą na fragmencie ściany, żeby dostawić do niej stół. To, jak mówiłam, zawsze daje nam kilka możliwości. Jakkolwiek kuchnię dobrze będzie zamknąć w tej linii już, żeby to był nasz Krawędź blatu kuchennego. I teraz do niego możemy albo dostawić blat wyższy, przy którym będziemy również spożywać posiłki. Możemy go wykończyć po prostu płytą meblową w dół. I wtedy miejsce na stół jest kawałek dalej. To też zależy od tego, jak korzystamy z tej kuchni. Niektórzy nie wyobrażają sobie życia bez stołu, innym wystarczy po prostu barek i taboret. To wszystko. Natomiast nasz salon, no najprościej będzie podzielić go w ten sposób, że kanapę postawić na wejściu, czyli żeby wchodzić na najwyższy mebel do salonu, żeby nie stał on tutaj, nie musielibyśmy go omijać. Cała ta ściana jest już do wykorzystania na zabudowę pod telewizor, na jakieś półki dodatkowe, tu również w zależności od tego, co potrzebujemy. Jeśli chcemy kuchnię zamknąć krócej, żeby nie wchodzić już w tą strefę tej kanapy, żeby może postawić na przykład narożnik jakiś, co zajmie nam więcej miejsca. Mały stół zmieści się również w tym miejscu. Może być takie 75 na 75 w kwadracie rozkładany stół, ale do codziennych posiłków wystarczający. I tak samo jak poprzednim razem, przy otwartych powierzchniach, jeżeli strefa dzienna jest otwarta na przedpokój, fajnie wyznaczać sobie ją przy pomocy wykończenia podłogi. Jeśli nie upieramy się przy tym, żeby mieć drewno wszędzie, bo je bardzo lubimy, ta nasza kuchnia, przypuśćmy z wejściem od strony przedpokoju, mogłaby już wchodzić tu posadzką. Okay. Tą posadzkę możemy też zamknąć w tym miejscu, żeby to już nam tworzyło strefę dzienną, nocną. Tu rysowałam tą szafę, żeby było jasne. To jest nasza kuchnia. Zlew. Została nam jeszcze łazienka. Łazienka ma bardzo wygodny kształt. Po lewej stronie mamy wannę, natomiast tutaj mamy fajną wnękę, która nam się robi przez usytuowanie tego pionu w rogu. Wnęka na szafę, na pralkę, w którąś tu zmieści. Tu może być szafa taka tak zwana gospodarcza, gdzie będziemy trzymać deskę do prasowania, wszystkie ręczniki i tak dalej. I na wprost możemy sobie wykończyć w taki sposób, że Tu ustawiamy stelaż od sedesu i na jego przedłużeniu murujemy sobie taki murek na szerokość stelaża i do niego dowieszamy umywalkę. Bardzo ładne wykończenie, dzięki temu stelażowi możemy tu na przykład przykleić lustro na całą ścianę, żeby mieć ładny element, na który wchodzimy do pokoju. To byłoby na tyle, co chciałam Wam pokazać przy mieszkaniu na klasyków, czyli jak w ciekawy sposób połączyć aneks kuchenny w salonie, jak rozdzielić tą strefę kuchni i zaaranżować ją oddzielnie niż pozostałe mieszkanie. Przy kolejnych filmach pokażemy Wam inne inwestycje, inne pomysły na ciekawe wnętrza.